Miasto Radom w sferze obszaru komunikacyjnego przedkłada wniosek wspólny. Razem przedkładamy go na kwotę stu dwudziestu milionów złotych, sześćdziesiąt osiem i pół miliona złotych, szanowni państwo, to jest zakup autobusów niskoemisyjnych. To jest jeden z warunków w ogóle tego konkursu. Niska emisyjność jest jednym ze sztandarowych w ogóle obszarów wydawania polity-, w obecnej czy w tej polityce europejskiej pieniędzy. Zrównoważony transport jest bez wątpienia tym elementem, który będzie promowany, dlatego też i nasza odpowiedź wspólna na, na to zapotrzebowanie. Infrastruktura służąca, szanowni państwo, tym autobusom ma kosztować około dwudziestu milionów złotych. To jest coś, co będzie przypominało troszeczkę taką funkcję z jednej strony doków ładujących te autobusy, bo będą te autobusy ładowane innym źródłem jak, jak dotychczasowe autobusy jeżdżące na diesla. Przy tych dokach i przy wlotach do Radomia chcielibyśmy zbudować również miejsca do pozostawienia tychże rowerów, aby stworzyć de facto pomysł podobny do parkuj i jedź. Tak to jest określone w przypadku samochodów, ale i również można to zrobić w przypadku komunikacji rowerowej. I mamy nadzieję, że będzie to służyło bardzo dobrze zarówno mieszkańcom Radomia, jak i mieszkańcom powiatów, bo tu interes, szanowni państwo, jest bez wątpienia spójny i wspólny. To, to bardzo trzeba e, mocno podkreślić. Kwota trzydziestu dwóch milionów złotych będzie kwotą przeznaczoną na tak zwany inteligentny system e, zarządzania całą komunikacją w naszym mieście, e, związaną z autobusami, związaną z sygnalizacją e, świetlną, związaną z całym systemem, tak jak powiedziałem, e, zarządzania. Ja, szanowni państwo, e, powiem tylko o, o kilku bardzo istotnych rzeczach dotyczących choćby, choćby transportu e, zbiorowego i tego, w jaki sposób łączymy te dwa wnioski. Ja przypomnę, że na terenie miasta Radomia mamy do czynienia e, choćby z kilkudziesięcioma tysiącami młodych ludzi korzystających z placówek edukacyjnych bardzo różnego, e, różn-, różnorodnych, od, na różnym poziomie, począwszy od szkolnictwa podstawowego, kończąc na, na studentach. Bardzo wielu z tych młodych ludzi dojeżdża również spoza samego miasta Radomia, nie tylko z powiatu radomskiego, ale tak na dobrą sprawę w dużej mierze z całego województwa, byłego województwa radomskiego. To jest mniej więcej, szanowni państwo, połowa wszystkich uczących się w szkołach, w dużej mierze korzystająca również z transportu miejskiego, zarówno w przypadku uczniów, jak i studentów. Więc mamy nadzieję na to, że przedstawiamy wnioski takie, które, tak jak powiedziałem, są, szanowni państwo, z jednej strony spójne, ale i też wspólne.